Witam was ludzie w nowym odcinku z gry The Escapist. Dokładnie tak, mamy łom, więc możemy iść dalej, w końcu, w końcu. Dzisiaj będę chciał zdobyć pomarańczowy klucz na pewno i prawdopodobnie jeszcze będę chciał zdobyć klucz czerwony. Ech, nie będzie to takie do końca proste, ale jednak się postaram. Ile mam? Mam jedno to, potrzebowałbym drugiej zapalniczki, spoko. Ale zawsze mam tak, mam, okej, to noszę, okej. Tutaj będzie pierwszy. Ryszard, Tadeusz, kto tu idzie? Mateusz, kurczę, no nie Mateusz. Marek, kurczę, szkoda. Konrad, nic fajnego, taśma. Taśmę zawsze przyjmę, nie? Jeszcze tutaj idzie Artur. Konrad i Włodek, pięknie. Pięknie, bo nie ja. I przydałoby się jeszcze pobić właśnie jakiegoś strażnika tego. Karola by się przydało pobić. Żeby mieć klucz do tych przedmiotów. Okej, gdzie jest... Gdzie jest tutaj... Tu jest Tadeusz. Oni się nie denerwują, że ja tutaj jestem. Leszek, Ryszard, Marian, Karol. No kurczę, Karol jest silny. Ej, aha, bo ja nie mam broni, o nie. Niedobrze. Niedobrze, nie będę na śniadaniu i chyba we mnie strzelą. Dokładnie. No to trudno, wystrzelali mnie niestety. Nie, nie chciałem, nie zrobiłem tego, tego co... Nie zrobiłem tego, co chciałem zrobić. Ale spokojnie. Pracujemy, odzyskam co moje. Na szczęście nie, nie tracę aż tak dużo hajsu, bo po prostu miałem go mało. A i tak raczej wszystko, co bym chciał kupić, to już kupiłem. Muszę Ka- Matko, co ja zrobiłem? Muszę Karola pobić, ale ważniejszy jest na razie ten. Na razie jest ważniejszy do pobicia Artur. Artur jest ważniejszy do pobicia na razie, bo on mi daje pomarańczowy klucz, a ja w tej nocy już chcę ten pomarańczowy klucz wykorzystać, więc to naprawdę jest ważne. Naprawdę jest ważne, żebym miał ten klucz.
Dobra, przeszukam cele w wolnej chwili. Adrian! Nie ma Adriana. Latarkę, latarkę wezmę, przyda się akurat. Nie do rozdania, tylko po prostu. E, skarpetę. E, wiecie co, ja już chyba tego nie chcę mi się zbierać po prostu. Tego badziewia. E, blachę. Blachę za to wezmę. Już mi się nie chce po prostu tych relacji aż tak bardzo polepszać, nie? Tak, wiecie, tak bardzo. E, hu, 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 hu. Dobra, blachę, blachę sobie dam. Dam sobie blachę tutaj. Okej. Okej, dobra. Kopię swój własny grób. No to ciekawe, to ciekawe. E, Okej, idę dalej przeszukiwać cele. To tym razem dostanę nic. Adam, Adam, co ty będziesz miał? Beczkę penarium wezmę akurat. Akurat ją wezmę. Zapalniczka się przyda. Dajcie mi jeszcze jedną zapalniczkę, bo porozdawałem niepotrzebnie. Jedzenie by się w sumie przydało, mogłem je wziąć. Najwyżej wezmę je później. O, tu jest w ogóle burrito. Muszę o tym pamiętać. Adam, dostaniesz dwie beczki penarium. No i pięknie, o teraz jesteś moim przyjacielem. <laughs> Beczka penarium to jednak jest potężna. Bardzo potężna. Łohuhuhuhu. Trzy pilniki. No takie, takiego szaleństwa to ja jeszcze nie widziałem. Miętówki, miętówki. Tak, chcę miętówki. E, Kamil, co ty sprzedajesz? Mundur strażnika niepotrzebny. Mundur strażnika jest mi niepotrzebny aktualnie. Dobra, biorę to, biorę to. Znaczy zostawiam, co mówię, biorę. Zostawiam. Dobra, muszę być przygotowany, żeby pobić strażnika teraz. Więc wezmę w sumie to i to wezmę. Bardzo wzmocniony uniform więźnia, pięknie. Wezmę sobie to. To jest broń trzy na pięć. Lepsze to niż nic. Jakiś strażnik już jest? Arek, to nie ty. Nie ciebie szukam. Marian Artur. A, Artur widzę słaby. Już Karol był silniejszy. Dobra. O nie, szybciej, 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 szybciej. E, weź to i to, dobra. Weź to. Dobra.
Dobra, zrób tak, okej. I na ćwiczenia, pięknie. Pięknie to zrobiłem. Dobra. Super, nikt mnie nie widział. Nikt, znaczy nikt nie widział, że poszedłem. E, pałkę sobie wezmę jako broń. Okej, super. Jest super. Burrito, wezmę. O, zabrali chyba moje burrito. Albo ja je wziąłem, nie wiem. E, dobra, i teraz tak. Biorę to i to. Aha, nie biorę. To biorę tak, tak i tak. I biorę teraz to. Robię tak. I robię tak. Plastik użyteczność klucz. Dokładnie to chciałem. Teraz zostawiam to tutaj, a to zostawiam tutaj. Tutaj. Z tego robię sobie fake fence'a. Dokładnie. Dokładnie tak. Kamil, ty nic ciekawego nie sprzedajesz. Konrad. Nie, u was chyba sprawdzałem wszystkich, jeżeli dobrze pamiętam. Więc teraz tylko te cele mi zostały. Chciałbym cały czas tego Karola znaleźć i zatłuc. Mm. Przydałoby się bardzo. Atrament. Hmm, po co mi ta apteczka? Po co ja ją biorę w ogóle? Szymek, a tutaj Mati. Okej. I drewno. I sobie zostawię to tutaj. Nie, nie zostawię tutaj. Zostawię tak i tak. O, pięknie. Miętówki zostawię tutaj. I teraz chciałbym zrobić... Chciałbym pójść z jeszcze jednym. Tym talkiem. To wyrzucam. Zostawiam. Ok. Jan, na szczęście ciebie tutaj nie ma. Biorę ta pastę. Biorę pastę, bo się przyda. Zapalniczka. Niestety nie. Gwoździe, gwoździe też się przydadzą. Żeby sobie zrobić kastety. E, I teraz co chcę jeszcze? Wezmę sobie jeszcze grzebień i może od kogoś kupię zapalniczkę, co? trzydzieści pięć hajsu. Może ktoś sprzeda? Kamil, na pewno masz zapalniczkę. Dokładnie. Ja po prostu to wiem. Okej, no teraz już muszę pobić tego Karola. Leszek. Okej. Gdzie jest Karol? Tu jest Artur. Okej. Artur już mnie zostaw. Tam był Karol. Ja chcę Karola, halo, dogonię go, dogonię go. Krzysztof. Karol. No niedobrze, tu jest za dużo strażników.
No, Arek, kurde, Arek, idź se, idź se, idź se, idź se, idź se. Jeszcze jest Henryk. Okej, nie zauważył Artur, super. Okej, tutaj idzie jeszcze jeden strażnik, to trzeba... Okej, tu Ryszard. Okej. Zostaw mnie. Dobra, i teraz tak. Biorę to. Robię tak, super. Robię tak, super. Robię tak, super. Robię tak, super. Zostawiam tak, biorę tak, super. Teraz muszę uciec. Nie mogą mnie zastrzelić. O nie, niedobrze. Niedobrze, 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 niedobrze. Jest! dziewięćdziesiąt dziewięć. Okej. Okay. Hu, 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 hu. Jak to teraz zrobić? Muszę zaczekać, aż będę miał czterdzieści. Tak, muszę zaczekać, aż będę miał czterdzieści życia. Wtedy wyjdę. Pozwolę się dwa razy strzelić. To sobie zostawię. Albo po prostu mnie nie strzelą. Tak, po prostu mnie nie strzelą, bo mi spadnie. Tak, do osiemdziesięciu dziewięciu. Tak też mogę zrobić. I tak też zrobię. No. Pięknie. Tylko muszę uważać potem, muszę to zabrać. To nielegalne, bo mi to wezmą. A to już fajne nie będzie. Zdecydowanie to fajne nie będzie. Dobra, robimy. Czapka super. Praca, praca, praca. Kurde, ile ja mam tych nielegalnych przedmiotów? Ja naprawdę mam ich pełno. Mam ich chyba za... No chyba. Raczej na pewno mam tych przedmiotów za dużo. Muszę coś z tym zrobić. Dobra, e, jeszcze tylko dwa przedmioty, pięknie. Okej, te trzy wezmę. To chcę rozdać, więc Wojtek, ty tutaj dostaniesz to, dostaniesz jeszcze to. E, dwa kubki mogę do toalety. Oj, niedobrze. E, uff, niedobrze. Przydał, przydałaby się przepychaczka w tym momencie. Zupełnie szczerze. To sobie wezmę, tak. Teraz tak, to wezmę, to wezmę, to wezmę. Tak, tak, tak. Tak, tak. Nie. Tak i tak, okej. Super, latarkę zostawię też tutaj. I super, jestem przygotowany, tak? Jestem przygotowany tutaj. Mam liche obcążki. Powinno zadziałać. Powinno zadziałać.
Dobra. E, to idę spuścić w innym klopie. E. Dwa kubki, no. Dobrze. Przydałaby się przepychaczka. Znajdę... Nie. Sorry, Kuba. Ja tutaj nie chcę cię przeszukiwać. Żeby sobie nie pomyślał. A, nie przesadzaj, Szymon. No Szymon, żeż. Co ty, kim ty jesteś, żeby mnie bić? Kim ty jesteś, Szymon? No wiedziałem, wiedziałem, dlatego mnie biłeś. Okej, super. Okej. Okej, teraz się myjemy i potem już muszę być przygotowany, żeby mnie nie przeszukiwali, bo wtedy troszeczkę się skomplikuje, ale i tak z- zrobię to, co będę chciał. I tak mój plan wypełnię. E, zegarek, bateria. Hm. Szymek, co sprzedajesz? Nic takiego, super. Więc ja zostawiam to, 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 to. E, nie tak, tylko tak, tak i tak. Biorę sobie to, biorę to, biorę to, biorę to. Czy coś jeszcze biorę? Nie, to mi starcza. Tak, tu idę tam. E, w sumie nie wiem, jak tam będzie na górze, więc wezmę to. Okej. Kogo będziesz przeszukiwać? Salutować, salutuję. Tak jak każesz. A przeszukujesz? Kuba i Wojtek. Pięknie. Czyli nie. O, Kamil, ale to żeś się super zbugował w tym miejscu. Dobra, w takim razie ja idę tutaj. I zaraz przechodzę. Użyteczność klucz sto procent. dziewięćdziesiąt procent. Ok, jest generator. Liche obcążki. No to w takim razie te liche mogą nie wystarczyć do końca. No ale spokojnie, spokojnie, poradzimy sobie. No tutaj to pójdzie na luziku. Przetnę to. Nie muszę się w ogóle tym przejmować. Ok, teraz generator. Dobra, szybko, szybko, szybko. Schodzimy na dół, szybko. siedemdziesiąt procent, nie wiem dlaczego.
Dobra. dwanaście procent. cztery procent. Szybko, szybko biorę to, biorę to. Szybko ulepszam. Lekkie kombinerki. Okej. Najwyżej się tam wrócę, no najwyżej, no. Może się uda? Może się uda? Jest! Udało się. Super ludzie. W takim razie... Czy ja tam się mam wrócić i postawić ten fake fence? Chyba nie. Chyba nie muszę. Lekka łopata. Okej. Teraz robię tak. Teraz ulepszam sobie lekką łopatę. Aha. No to wykorzystam sobie ten mój kluczyk w takim razie. Nie ten kluczyk. Kurczę, zostawiłem go na dole oczywiście. E, klucz, klucz, klucz. Jak najdalej go zostawiłem, żeby stracić ten czas. Plastik celi klucz. Nie zgasili świateł. To ciekawe. Znaczy, nie zamknęli cel. Dziwne. Aha, bo Kamila tam nie ma. Tak, bo Kamil jest tutaj. Ale mi się udało, czyli nie musiałem, nie muszę w ogóle klucza wykorzystywać. Wymaga podpór. Aha, podpory jeszcze. To chyba tutaj mam jeszcze drewno w takim razie. Dokładnie. Też sobie wezmę już. Sobie zrobię podpory. Podporę jedną. Ok. I kopiemy dalej. Kamień. Żaden problem. Jak już w poprzednich odcinkach mówiłem. O, widzę, że jest mina. Muszę uważać, żeby na nią nie wejść. Ciekaw jestem, ile ona w ogóle zadaje obrażeń. E, dobra, cyk, cyk. Tunel wymaga podpór. No i już więcej podpór w aktualnej chwili nie mam. Więc muszę to wywalić wszystko. Przydałoby się te rydle wykorzystać. Tak bardzo by się przydało je wykorzystać. Dobra. Teraz tak, biorę te klucze do środka, czyli tutaj, i tutaj, i tutaj. Myślę, że ulepszę sobie kombinerki na maksa. Myślę, że tak. Rydle sobie też wezmę tutaj. Okej. Dzięki, Kamil, że tutaj jesteś. Dostaniesz w zamian za to, co dostaniesz. I dostaniesz drugi pilnik. Czemu nie? Mi się raczej nie przydadzą.
Mm, dlatego mu je dałem. Okej, wezmę to. Pięknie i robię teraz taki cyk. Mocne kombinerki. Super. Mocna łopata. Chyba będę kopał rydlem dalej. No chyba tak, będę kopał rydlem. To będzie najlepsze. Mogę teoretycznie jeszcze wyjść, ale to nie mam tego. A co to jest? Tutaj mógłbym się przekopać. To jest więzienny schowek, nie? I tutaj też. No ciekawe, ciekawe. Może w nas... Myślę, że w następnym odcinku tak zrobię, no. Faktycznie mogę tak zrobić w następnym odcinku. No, więc ludzie, my się widzimy w następnym odcinku. Ja sobie jeszcze tylko zrobię tak. Yy, nie tak, tylko tak. Kurczę. Tak, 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 tak. Yy, jeszcze tutaj na dole dam sobie właśnie. No, tam trochę dalej mogę się jeszcze przekopać, no. Yy, I to sobie dam tutaj. Okej, pięknie. To sobie zabieram do siebie. Yy, no. Mogę to spuścić. Dokładnie. I zostały mi tylko takie rzeczy. Okej, super. Więc my się widzimy, ludzie, w następnym odcinku, a na razie ja się z wami żegnam, więc na razie, cześć, yo!